Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiaj będzie trochę nietypowy vlog, bo chciałem opowiedzieć w nim o pewnym projekcie. Ale może tytułem wstępu zacznę od tego, że pewnie wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w rozmaitych środowiskach i duszpasterstwach tradycji katolickiej jest sporo osób, które zmagają się z pytaniem, jak zrealizować swoje powołanie do życia konsekrowanego. Myślę, że nawet osoby żyjące w małżeństwach, które oglądają ten film, pewnie też to zjawisko zauważyły. No i jak to w ramach miłości chrześcijańskiej też się pewnie zastanawiają, jak sobie takie osoby poradzą. Mamy trochę powołań kapłańskich i mówię tu o powołaniach zarówno do wspólnot należących do, czy kiedyś podlegających tak zwanej Komisji Ecclesia Dei, jak i do Bractwa Świętego Piusa X. Problem polega oczywiście jednak na tym, że bogactwo życia konsekrowanego Kościoła jakby nie sprowadza się do tego rodzaju wspólnot kapłańskich. Mężczyźni mogą być przecież powołani do życia monastycznego, do tradycyjnego życia pustelniczego i podobnie niewiasty pewnie też myślą, czy to o kontemplacyjnym życiu, czy o życiu w jakimś zgromadzeniu czynnym. I tu jest problem, bo rzecz jasna w związku z rozmaitymi obostrzeniami, które narastały przez lata, ale zwłaszcza z tymi z ubiegłego roku, czyli z wydaniem motu proprio traditionis custodes, wygląda, jakby droga do realizacji powołania była praktycznie zamknięta. Bardzo poważne trudności przeżywają przecież te wspólnoty, które zostały powołane do istnienia. Wspominałam kiedyś tam na przykład o karmelitankach z Fairfield, tak, i takich sytuacji rzecz jasna jest więcej. Nie chcę teraz wracać do omawiania takich poszczególnych spraw. Oczywiście nie ma też mowy o tworzeniu nowych wspólnot. Powstaje oczywiście pytanie, co robić w takiej sytuacji. I tutaj obawiam się, że trochę za bardzo wiele osób myśli o tym, że nadejdzie taki moment, kiedy jakby przywróci się to takie tradycyjne życie konsekrowane i po prostu będzie można wstąpić do jakiejś konkretnej wspólnoty. Kłopot polega na tym, że niekoniecznie tak będzie. Jeśli nawet byśmy sobie założyli taką idealną sytuację, że nadchodzi czas, kiedy zostaje wybrany jakiś papież odnowiciel, który oczywiście stara się naprawić różne rzeczy, które zostały w Kościele zniszczone przez ostatnich kilkadziesiąt lat, to pewnie wszyscy jednak, zastanowiwszy się głębiej, zdajemy sobie sprawę, że jakby przywrócenie w 100% sytuacji sprzed Soboru Watykańskiego II, czy też właściwie reform, które po nim nastąpiły, nie będzie możliwe.
Niektóre rzeczy, rzecz jasna, będzie można przywrócić, tak? Chociażby znieść bezprawne ograniczenia dotyczące sprawowania mszy świętej w rycie trydenckim. To jest jasne. Ale bardzo wiele rzeczy w Kościele, no to jest coś, co się dokonuje na takim, prawda, poziomie rozmaitych wspólnot ludzkich, organizacji i tak dalej. I tutaj już tak prosto nie jest. To nie wyda się po prostu dekretu, który jakby ma przywrócić wszystko tak, jak było dawniej. I obawiam się, że trochę jest niestety, zwłaszcza wśród pań myślących o powołaniu, osób, które mają, powiedziałabym, nieco takie właśnie restauracjonistyczne, jak to mówi papież Franciszek, wyobrażenie o tym, jak powinno być w Kościele. Trzeba sobie zdać sprawę, że życie konsekrowane ewoluowało, już kiedyś o tym mówiłam, i to jest tak, że trzeba się otworzyć na realizację powołania w tych krytycznych warunkach, w których dzisiaj jesteśmy. Bo Pan Bóg nigdy nie powołuje nas, czy też nie oczekuje od nas, żebyśmy czynili to, co niemożliwe, ale jednak, żebyśmy wykazali postawę otwarcia i zaangażowali się do współpracy z Nim. Więc nie można siedzieć tylko z założonymi rękami. W związku z powyższym, razem z kilkoma siostrami zdecydowałam, że powołamy takie stowarzyszenie, które nazwałyśmy Federacją Sióstr Tradycji Katolickiej, które to stowarzyszenie jest otwarte zarówno na osoby, które chcą realizować swoje powołanie, czy już je realizują w życiu na przykład pustelniczym, czy też na osoby, które tego powołania jakby dopiero szukają. Panie, które się zastanawiają, co z tym Bożym wezwaniem, które odkrywają w swoim sercu zrobić. Mam nadzieję, że kiedyś powstanie też tego rodzaju stowarzyszenie męskie. Zachęcam do tego, żeby zajrzeć na naszą stronę internetową. Jest też już założony profil na Facebooku i oczywiście zachęcam do pisania. Tam jest podany adres, na który można wysłać mail i do osobistych kontaktów, ponieważ nasze założenie jest takie, że oczywiście będziemy organizować różnego rodzaju spotkania formacyjne, czy też takie indywidualne spotkania, na których będzie można porozmawiać o tym, jak zrealizować swoje powołanie w duchu tradycji w tej sytuacji kryzysowej, jaką mamy dzisiaj w Kościele. I to jest tyle, co chciałam dzisiaj powiedzieć. Bardzo proszę wszystkich o modlitwę za te wszystkie powołania, które gdzieś tam są ukryte w naszych wspólnotach. I no, zachęcam Panie jeszcze raz do tego, by się z nami skontaktować. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego vloga, czy też właściwie jakiegoś ogłoszenia parafialnego. Pozdrawiam, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.